Na cześć i chwałę Panu Bogu Wszechmogącemu w Trójcy Świętej Jedynemu i na pożytek nasz zbawienny czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na Wielki Czwartek, lekcję wyjętą z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, gdy się tedy wespół schodzicie, nie jest to już pożywanie wieczerzy pańskiej, każdy bowiem wieczerzę swoją już uprzednio spożywa i tak jeden jest głodny, a drugi nietrzeźwy. Czyż domów nie macie do jedzenia i picia? Albo okazujecie wzgardę Kościołowi Bożemu i poniewieracie tymi, którzy nic nie mają. Cóż wam powiem? Czy chwalę was? Za to nie chwalę. Ja bowiem otrzymałem od Pana, co też wam podałem, że Pan Jezus tej nocy, w której był wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, łamał i rzekł: Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Także i kielich po wieczerzy, mówiąc: Ten kielich jest Nowym Testamentem we krwi mojej. To czyńcie, ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Ilekroć bowiem ten chleb pożywać, a kielich pić będziecie, śmierć pańską będziecie zwiastować, aż przybędzie. Tak więc ktokolwiek by pożywał ten chleb albo pił kielich pański niegodnie, winien będzie ciała i krwi pańskiej. Niechajże tedy doświadcza człowiek samego siebie, a tak niechaj pożywa chleba tego i z kielicha pije. Kto bowiem pożywa i pije niegodnie, potępienie dla siebie pożywa i pije, nie bacząc na ciało pańskie. Dlatego między wami wielu chorych i słabych i wielu pomarło. Bo gdybyśmy sami siebie sądzili, nie bylibyśmy sądzeni. Lecz gdy nas sądzą, karanie odbieramy od Pana, abyśmy z tym światem potępieni nie byli. Ewangelię zapisaną u świętego ewangelisty Jana, którą jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy wysłuchajcie. Przed świętym dniem Paschy Jezus, wiedząc, że nadeszła godzina Jego, aby odszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, aż do końca ich umiłował. I po skończeniu wieczerzy, gdy szatan skusił był serce Judasza Iszkarioty, syna Szymona, aby go zdradził, Jezus, wiedząc, że Ojciec oddał wszystko w jego ręce, że od Boga wyszedł i do Boga zdąża, wstaje od wieczerzy, składa szaty swoje, a wziąwszy prześcieradło, przepasuje się. Potem nalewa wody do misy i poczyna omywać nogi uczniom i wycierać prześcieradłem, którym się był przepasał.
Zbliża się tedy do Szymona Piotra i rzecze mu Piotr: Panie, Ty mnie nogi umywasz. Odpowiadając Jezus rzekł mu: Co ja czynię, ty jeszcze nie rozumiesz, ale zrozumiesz potem. Rzecze mu Piotr: Nigdy mi nóg nie będziesz umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał uczestnictwa ze mną. Rzecze mu Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale ręce i głowę. Rzecze mu Jezus: Kto umyty jest, potrzebuje tylko nogi umyć, a cały jest czystym. Wy też jesteście czyści, ale nie wszyscy. Albowiem wiedział, który to go miał wydać, dlatego powiedział: nie wszyscy jesteście czyści. Gdy tedy umył nogi ich i przywdział szaty swoje, zasiadł do stołu i mówił do nich: Czy wiecie, com wam uczynił? Wy mnie nazywacie mistrzem i panem, i dobrze mówicie, bo jestem nim. Jeśli tedy ja, Pan i mistrz, umyłem nogi wasze, i wy powinniście jeden drugiemu nogi umywać. Albowiem dałem wam przykład, abyście jakom ja wam uczynił, tak i wy czynili. Tyle słów Ewangelii zapisanych na dzień dzisiejszy. Umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czcigodni księża, drodzy wierni. Wielki Czwartek jest dniem pełnym skrajności. Z jednej strony słyszymy tutaj o tej wielkiej, nieskończonej miłości Pana naszego Jezusa Chrystusa. On, umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. Właśnie w tym dniu w sposób szczególny, zostawiając Kościołowi po wszystkie czasy Najświętszy Sakrament, udzielając święceń kapłańskich i zostawiając samego siebie w Najświętszym Sakramencie. Nikt nie ma większej miłości niż ten, kto oddaje życie swoje za przyjaciół swoich. Tutaj Pan nasz Jezus Chrystus oddaje niejako więcej niż życie swoje. Oddaje nam po wszystkie czasy samego siebie. Pod postacią chleba, pod postacią pokarmu. Z drugiej strony jednak jest to również początek męki Pana naszego Jezusa Chrystusa. Z drugiej strony jest to dzień, w którym pocałunkiem Judasz zdradza swojego mistrza. Drodzy wierni, dzień pełen skrajności. I taka też jest dzisiejsza liturgia. Zaczyna się ona w kolorze białym. Słyszymy radosny śpiew Gloria. Rozbrzmiewają dzwonki radośnie, ale po raz ostatni. Za chwilę umilkną. Będziemy słyszeli już tylko kołatki.
W modlitwie Agnus Dei nie będziemy modlili się o pokój. Kościół Święty nie przekazuje w tym dniu znaku pokoju. Duchowieństwo nie będzie przekazywało tego pocałunku pokoju, bowiem w tym dniu pocałunkiem Judasz zdradził Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kościół nie śmie prosić o pokój w tym dniu, kiedy Pan nasz Jezus Chrystus rozpoczął swoją mękę. I oczywiście ta liturgia kończy się obnażeniem ołtarza, jakby dopełniając ten obraz tego smutku. A więc liturgia rozpoczyna się radośnie, ale kończy się jakże tragicznie. Pan nasz Jezus Chrystus wychodzi ku swojej męce, modlitwa w Ogrójcu i Kościół Święty razem z Nim. Ołtarz zostaje rozebrany, staje się pusty. Wszystko to jako wyraz tego wielkiego, głębokiego smutku. I drodzy wierni, my pośród wszystkich naszych trudności, pośród całej tej niepewności, która nas dotyka, pamiętajmy o tym, co jest najważniejsze. Nie pozwólmy odebrać nam tego świętego Triduum. Niech te wszystkie troski, niech lęk, niech obawy nie odbiorą nam świętego Triduum. Towarzyszmy Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi w tej drodze. I jakże dobrze możemy się teraz z Nim jednoczyć. Najpierw patrząc na te wielkie dary, które On dla nas zostawił, rozważając Pana naszego Jezusa Chrystusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie. Dziękujmy. Dziękujmy Mu za to, że On został z nami, że On dał nam samego siebie. Nie, On nie mógł dać nam więcej. Jako Bóg daje nam wszystko, daje nam samego siebie. Dziękujmy Mu, uwielbiajmy Go. Zwłaszcza, że to jest ten dzień, kiedy On zostawia nam samego siebie i jednocześnie idzie ku swojej męce. Tak pięknie jest to połączone. Pan nasz Jezus Chrystus, który wszystko oddaje dla nas. I my dziękujmy, a z drugiej strony idźmy razem z Nim. Podążajmy razem z Nim do Ogrójca. Nie bądźmy jak apostołowie wtedy, którzy musieli usłyszeć ten wyrzut: Szymonie, jednej godziny nie mogłeś czuwać ze mną. Teraz zamknięci niejako w więzieniu we własnych domach, zamknięci niejako w więzieniu we własnym kraju, możemy naprawdę czuwać. Możemy czuwać z Panem naszym Jezusem Chrystusem, możemy jednoczyć się z Nim. I gdy będziemy rozważali Pana Jezusa, który rozpoczyna swoją mękę, który podąża tą drogą krzyżową, To prośmy Go, abyśmy potrafili tą drogą krzyżową podążać razem z Nim. Dzięki temu wprawdzie nasze cierpienia, nasze trudy i troski nie znikną. On ich nie odbierze, ale jednak one nabiorą zupełnie innego sensu. One staną się czymś wielkim. One staną się częścią tego wielkiego dzieła zbawienia. Jeśli będziemy razem z Panem naszym Jezusem Chrystusem wszystko składali w ofierze, jeśli będziemy, rozważając Jego mękę, próbowali każde nasze cierpienie, każdą naszą troskę Jemu składać w ofierze. Jeśli będziemy starali się nieść to razem z Nim, to ten trud stanie się częścią tego wielkiego dzieła zbawienia. Tak jak święty Paweł powiedział, dopełniam w moim ciele to, czego nie dostaję męce Chrystusowej. Oczywiście ona jest doskonała, ale jednak Pan nasz Jezus Chrystus jako głowa mistycznego ciała cierpiał. I teraz co pozostała część, całe mistyczne ciało może dopełnić tej męki. I to jesteśmy teraz my. To jest nasza kolej. My żyjemy tutaj na tej ziemi. My jesteśmy teraz Kościołem wojującym i my mamy dopełnić tego, czego nie dostaje męce Chrystusowej. Świadomi tego, patrzmy na nasz wzór i przykład, na Pana naszego Jezusa Chrystusa, który poci się krwią w Ogrójcu i prośmy Go, prośmy Go, abyśmy mieli siłę podążać naszą drogą krzyżową razem z Nim. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.